Zapraszam na podsumowanie małych nowości komunikacyjnych ostatniego czasu. Zapraszam do oglądania. 1. Nowe trasy komunikacji w Konstancinie. Zmiany trasowe. L14. Od Wspólnej do Bielawy Pętli. L16. W kierunku Kępy. Od drogi lokalnej w Obórkach Sągi do Kępy Okrzewskiej Cmentarz. W kierunku Czarnowa. Od Kępy Okrzewskiej drogą lokalną, Wspólną, lokalną i do swojej trasy. L55. Od Pułaskiego, Chylicką, Sułkowskiego, Rycerską, Prusa, Chylicką, Gościńcem do Czarnowa. N50. Od Prusa zawrotka na rondzie miasta partnerskiego Nowa Wilejka, Prusa, Piłsudskiego i do trasy. Zmiany przystankowe. Zawiesza się funkcjonowanie przystanków Grozjazd Oborski 02, Kołobrzeska 03, Dolna 01 i 02, Głowackiego 01 i 02, Białostocka 01 i 02, Skolimów Północny 01 i 02. Likwiduje się funkcjonowanie przystanków Kołobrzeska 54, Przyrzecze 51. Zmiany rozkładowe. Kursowanie linii L14, L16 i L55 będzie odbywało się według specjalnych rozkładów jazdy. 2. Tetka na docelowej trasie wakacyjnej. Zmiany trasowe. Wydłużenie linii T do Boernerowa przez Młynarską, Obozową Dywizjonu 303 i Kaliskiego do Owego Krańca. 3. Dziewiętnastka na docelowej trasie. Zmiany trasowe. Stałe skrócenie linii 19 do relacji Stegny Nowe Bemowo. To na tyle. Dzięki za uwagę.